Aj, Dios mio santo. Moje nogi chyba zemrą sobie.
To nic takiego. Jazda konna jest bardzo zdrowa.
<laughs> To całkiem bardzo możliwe, ale ja się czuję, jakbym z Meksyku na nogach tu zaszła.
Pierwsze koty za płoty.
Jakie koty? Aj, <laughs> niech pan nie żartuje, panie Zbyszku. Przez płoty to się na koniach skaka, a nie na kotach. Tyle to ja już nawet znam.
Oczywiście to takie przysłowie, które oznacza, że następnym razem będzie lepiej.
Aj, a ja myślałam, że się znam w przysłowiach.
O, tego nie wiem.
Coś pan wierci.
Ale do jazdy konnej ma pani talent. Nie, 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 raczej kręci. Raczej kręci, ale nie. A proszę się przyznać, na pewno pani nigdy nie jeździła konno?
Gdzie tam? Ja nie jestem pikador.
No oczywiście, że nie. Pikadorzy to ci, którzy yy, na korridzie jeżdżą konno.
I piki mają. A ja się uczyłam na matadora.
Na matadora? Nie, pani sobie żartuje ze mnie. No przecież nie ma kobiet matadorów.
Ale pan głupoty wysolił, panie Zbyszku. Nie ma kobiet, a matadores są. <laughs> Już mi dużo nie wybrakowało.
To znaczy, że pani jednak nie została matadorem.
Jeden egzamin mi został. Ale tata zawsze strasznie się bał, nic tylko mi mówił. Nie chcę, żeby moją Milagros jakiś toro, to znaczy byk, poszatkował i... Aj, panie Zbyszku, mężczyźni to są straszne histeryki.
Rozumiem go. Bał się. Gdybym miał takie cudo jak pani, też bym się bał. Zamknąłbym panią w wieży.
Bardzo pan miły, ale nie trzeba się tak bać o mnie, panie Zbyszku, bo jak to się mówi po polsku, co ma zwisać, nie utonie.
Mam nadzieję. No właśnie, mieliśmy popływać.
Bardzo mnie pan wypieszcza.
No, to już dzisiaj.
Co dzisiaj?
Ta wystawa rzeźb. Nie pamiętasz, Meluniu? Ewa Werner organizowała wystawę sztuki naiwnej.
A, to ta, co, co ją Adam przygotowywał z Wiktorem.
Właśnie, właśnie, zrobili katalog i całą kampanię. No, całkiem nieźle to wypromowali. I zobacz, zobacz, jaki artykuł jest w gazecie, zobacz.
Mm.
Patrz tu.
Och, jakie to były piękne czasy. Adaś pracował z Wiktorem, nie było tego całego bałaganu. Jak ja bym chciała, żeby to wszystko wróciło.
Czuję się jak przed maturą.
Czy ty nie przesadzasz?
Nie. Mimo że nie pierwszy raz organizuję taką wystawę, a, a tremę mam jak cholera.
Dlaczego?
Nie wiem, może dlatego, że to takie wielkie przedsięwzięcie, może dlatego, że to taki nieznany artysta, a może...
Może?
Może dlatego, że chciałbym, żebyś wreszcie odniosła sukces, żeby ci się wreszcie udało, żeby los się wreszcie do ciebie uśmiechnął, żebyś wreszcie była szczęśliwa.
Michał, jesteś taki słodki. Chyba nikt nie ma tyle serca dla mnie, co ty.
Nie, to czysty egoizm. Ja bym chciał, żebyśmy po prostu zarobili kupę pieniędzy.
No właśnie. Pamiętaj o córce Wernera.
Hmm. Widzę, że nie zapomniałaś.
Oczywiście, że nie. Jeżeli ona jest jego córką, to jest spadkobierczynią rzeźb.
Ale ona jest psychicznie chora.
A to nie ma żadnego znaczenia.
Przypominam ci, że kupiliśmy te rzeźby i teraz one należą do nas.
Kupiliśmy je od sołtysa, a nie od niej. Musimy być uczciwi.
Boże kochany. Dlaczego ja muszę robić interesy do spółki z aniołem?
A ja z krętaczem.
W interesach czasem trzeba pokręcić dla zysku.
A to nie ze mną.
Naprawdę uważasz, że powinienem tam być?
Oczywiście.
Co to ma być takie pasjonujące, tak? Otwieranie salonu samochodowego.
Nawet jeśli to jest mój salon.
<laughs> Nawet.
No ale wiesz, to nie będzie takie zwyczajne otwarcie salonu. To będzie wernisaż. No już wiem, co myślisz. Myślisz sobie, że a, rzeźby i samochody, tak?
No rzeczywiście. To ma być wystawa, a... A kto to wymyślił?
Twoja żona.
Słucham?
<laughs> No tak, twoja żona znalazła jakiegoś zapomnianego artystę, przedstawiła pomysł do agencji, bardzo się spodobał, mnie się też spodobał. A z marketingowego punktu widzenia myślę, że to też dobrze. W gazecie napisali o tym bardzo dobrze.
W gazecie?
No tak, zobacz, tam leży. O, tutaj.
Wernisaż... Wernisaż w nietypowym miejscu ciekawego prymitywisty mazowieckiego Franciszka Wernera.
No tak, nazwisko macie takie samo, ale Ewa twierdzi, że to nikt z rodziny.
Pomijając to wszystko, ciekaw jestem tych rzeźb. Te, które widziałem na fotografii, wydawały mi się bardzo interesujące.
A wiesz, że one mi bardzo przypominają tą ze strychu?
Tak? Która?
No wiesz, no, przed ślubem Adaś przywiózł, przyniósł ze strychu jakąś rzeźbę drewnianą.
No rzeczywiście, jest podobieństwo.
Słuchaj, a tu jest napisane, że, że ten rzeźbiarz, Franciszek Werner, pochodzi z miejscowości Rozdrażewo.
Tak? Mhm. To, to, to bardzo... No tak, to bardzo możliwe, że to jego dzieło. Nie pamiętasz, skąd wzięła się u nas ta rzeźba?
Wiesz, chyba kiedyś ją przywiózł Zygmunt.
Hmm?
Mhm.
Ciekawe, to zadziwiający zbieg okoliczności. A skąd on ją wziął?
No. Pewno z Rozdrażewa. Nigdy o tym nie wspominał, ale twój szwagier nigdy nie interesował się sztuką. W głowie mu były tylko samoloty.
Rzeźba dlatego znalazła się na strychu. No.
Wiesz, ja muszę zobaczyć się z tą kobietą.
Dzisiaj?
Dzisiaj pojadę tam. Może uda mi się ją zabrać na otwarcie.
No przecież ona jest chora.
No jest schizofreniczką i to podobno zupełnie bez kontaktu. Ja się nad tym nie znam, ale słyszałam, że podobno ze schizofrenikami można czasami zupełnie normalnie porozmawiać.
I uważasz, że dzisiaj właśnie ona będzie w takiej formie?
Nie wiem, ale i tak chciałam się z nią zobaczyć. A dzisiaj jest najlepsza okazja. Pojadę tam z księdzem Pawłem.
Iwona, do cholery, co to są za pomysły? Co, co to jest do cholery?
E, jakie brzydkie słowa. Krew się zalewa, bo wpadła na to twoja żona.
Na co wpadła? Na co wpadła? Jak zniszczyć ciebie i ten pieprzony salon, tak? Iwona, czy nie rozumiesz, że to jest najgłupszy pomysł, jaki w życiu słyszałem? Przecież to położy twój, położy ten twój salon kompletnie.
Dlaczego?
O Boże. Pieprzone. Co ty myślisz, że pieprzone rzeźby mają przyciągnąć potencjalnych, poważnych klientów? Jakaś pieprzona korzenioplastyka ma... Przecież tam, tam się reklamuje porządne, nowoczesne samochody. Iwona, nie rozumiesz tego?
Przestań, to nie jest żadna korzenioplastyka. Co ty wygadujesz?
Antoni.
Kobieto, skradasz się jak kot.
Rzeźba.
Po co mi to?
No to jest jego rzeźba, Antoni.
Podobna. Dlaczego od razu uważasz, że jego? Nie znasz się na tym.
Ale ja wiem, że to jest jego rzeźba, bo słyszałam rozmowę Melanii z Karolem o tym.
A co oni mogą o tym wiedzieć? Nie znali starego Wernera.
Oni nie znali, ale Zygmunt znał.
Tak. Chociaż nie tyle sam Werner go obchodził, co jego córka.
Iwona, jest jeszcze czas. Nie wiem, która jest godzina. Możesz to wszystko odwołać, te rzeźby trzeba stamtąd zabrać i wszystko będzie w porządku. Iwona, proszę cię, zrób coś, błagam cię.
Ale uspokój się, wszystko będzie dobrze.
Będzie dobrze, jeżeli zabierzesz stamtąd rzeźby, inaczej to będzie klęska, nie rozumiesz tego?
Nie rozumiem, przecież ich w ogóle nie widziałem.
Ja nie potrzebuję tego oglądać. To są bzdury kompletne, możesz to pokazywać w jakiejś wiejskiej świetlicy. Iwona, co ty chcesz przyciągnąć poważnych klientów takimi pieprzonymi rzeźbami? Co ty chcesz tam sprzedawać? Jakieś wozy drabiniaste? Nie wiem, traktory?
A jak się to wszystko wyda?
No co się ma wydać?
Oj, Antoś, nie udawaj głupiego. Jak się wyda, że Zygmunt do Wernerówny chodził jednego lata.
No to co z tego, choćby nawet. Żonaty jeszcze wtedy nie był.
Uspokój się, jak ty się zachowujesz? Przecież nie czujesz, że to jest fantastyczny pomysł?
Iwona, proszę cię. Jeżeli jest jeszcze czas, odwołaj to. Nic się nie stanie, przyjdą klienci, wszystko będzie w porządku, ale zabierz stamtąd te rzeźby. Błagam cię, proszę cię, Iwona.
Nie zamierzam niczego odwoływać, rozumiesz? To ja mam udziały w tym salonie i to był mój pomysł, chociaż wyszedł od twojej żony. A ty albo idziesz ze mną, albo zostajesz w domu. Jaka jest twoja decyzja?
Zwariowałaś kompletnie. Zwariowałaś.
Czy pani jest może kimś z rodziny?
Nie, ale wydaje mi się, że poznałam ojca pani Marii.
Wspominał o niej?
Nie, nie mówił nic, że ma córkę.
W takim razie skąd to przypuszczenie?
Pani Ewa znała świętej pamięci księdza Olgierda.
Tak, to był jedyny człowiek, który naprawdę się interesował Marią.
A ojciec? Nie udało wam się nigdy z nim skontaktować?
Odnaleźliśmy go w końcu. Pochodził z tych samych stron, co ksiądz Olgierd z Rozdrażewa.
To...
No ale cóż z tego, kiedy wyparł się własnej córki. Chociaż mieliśmy dowody, że to jego dziecko. Są przecież dokumenty.
Kiedy poznałam Franciszka Wernera, wydał mi się bardzo dziwnym, zamkniętym w sobie człowiekiem.
Tak, ale w jakim celu pani do nas przyjechała?
Widzi siostra, ym, ojciec pani Marii był bardzo zdolnym twórcą, rzeźbiarzem. I ja zorganizowałam wystawę jego prac. I pomyślałam sobie, że powinna mi o tym powiedzieć.
Oczywiście, że pani może, ale to nic nie da. Maria nie reaguje na nic. Uśmiecha się tylko czasami, kiedy słyszy głos dzieci.
Rozumiem, ale czy moglibyśmy ją zobaczyć?
Oczywiście.
Ojej, ty nic nie rozumiesz. Teraz źle się dzieje wokół Rozdrażewa. Yy, odkąd przyjechał Adaś do nas z, z, z Ewą Werner. Pamiętasz, co stary Werner o niej gadał? Lepiej, żeby Laudańscy nie wiedzieli o tym romansie Zygmunta, bo od tamtego czasu ciągną się za Wernerami jakieś nieszczęścia.
Nie wiem, kraczysz jak wrona.
To jest właśnie Maria.
No wiem, że się pani mnie nie spodziewała, Małgorzata, ale ostatnio tyle rzeczy się zdarzyło.
Tak, wydarzyło się wiele złego.
A tak, ja już nie, nie, nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Ja, ja mam nadzieję, że, że nie uważa mnie pani za wroga.
Dlaczego bym miała tak uważać?
No, los sprawił, że znalazłyśmy się po dwóch przeciwnych stronach, więc...
Myli się pani, Melanio. Ja nie jestem po żadnej stronie.
Ale to przecież rodzina Ewy oskarżyła.
Nie należę do rodziny Ewy. Do Adama mi tak samo blisko jak do niej. Bardzo boleję nad tym, że sprawy przybrały taki obrót. Chociaż muszę przyznać, że karty od dawna układały się fatalnie.
No właśnie, bardzo bym chciała, żeby mi pani powróżyła.
No popatrz, najpierw zniknęła Maryśka, potem Zygmunt z Różą spalili się, a potem zniknął Bogdan, bo była chwila ciszy i teraz znowu Werner się powiesił. No przecież to jakaś klątwa nad nimi wisi. Wiesz co? Najlepiej będzie tak. Nie wiadomo, co się jeszcze stanie, więc weź to, porąb na wszelki wypadek i spal.
Kobieto, tyś chyba rozum straciła. Przecież to nie jest moje, żebym miał to niszczyć. A co ja potem powiem? Że spaliłem, bo moja żona miała głupie przeczucia.
A jak to nie są głupie przeczucia?
Dzień dobry. Jestem Ewa Werner. Mamy to samo nazwisko, ale to przypadek. Ja organizuję wystawę prac pani ojca i miałam nadzieję, że jeżeli stan pani zdrowia pozwoli na tyle, to będę mogła panią tam zabrać. Myślę, że odwiedzę panią jeszcze.
Tak jak mówiłam. Ale nie wiedziałam, że pani nosi to samo nazwisko.
Tak, ojciec pani Marii też się zdziwił, kiedy go spotkałam. Zresztą wydawało mi się, że zrobiło to na nim dosyć duże wrażenie.
No cóż, nie był to miły człowiek. Ale czy pani jest pewna, że to jest tylko zbieżność nazwisk?
Oczywiście. Zresztą to nazwisko po mężu. Ja z domu jestem Kamieńska.
Rozumiem.
Jeżeli nasza wystawa odniesie jakiekolwiek sukcesy finansowe, to przeznaczymy je dla pani Marii.
To bardzo szlachetnie z pani strony. Mamy w domu bardzo wielu takich samotnych pacjentów. A w naszym domu nigdy nie za wiele pieniędzy.
Wie pani, u nas w domu nawet Karol zaczął wątpić w Adasia. A już nie chce mu się pomieścić w głowie, że, że to musi być jakieś koszmarne nieporozumienie.
Tego nie powiedziałam.
No, jak to?
Nie uważam, żeby to było nieporozumienie. Zbyt wiele zbiegów okoliczności wokół Adama i Ewy.
Ale to... Ja to wszystko wytłumaczyć inaczej.
Nie wiem. Gdybym wiedziała, być może próbowałabym temu wszystkiemu jakoś zaradzić.
Już się pani zmęczyła?
Trochę. Najpierw konie, teraz woda.
Trzeba dbać o kondycję.
Może to być, ale ja nie jestem foka.
Szkoda. Ja sam czasem chciałbym być foką.
Tak?
Mhm.
A gdyby pana zeżarła jakaś wielka... No, jak się nazywa?
Rekin.
A, też, ale mnie chodziło o tą... tą... Panie Zbyszku, co to jest, jak się z pługiem chodzi?
A, orka.
Właśnie. Taka wielka orka, jakby mogła pana chapnąć.
Mm. Um, no, chciałbym być taką oswojoną foką, a w akwarium, a pani przychodziłaby do mnie i dokarmiała.
Aj. Karmić foki jest cudnie. Uwielbiam. One tak cudnie skakają. Foka, hop. Foka, hop.
Jest pani, jest pani wspaniała, Milagros. Kupuje pani zamki, karmi pani foki, jest pani matadorem.
Tak jakoś mi się uskładało po drodze.
A nie nabiera mnie pani?
Nic a nic.
Hmm?
Aj, bardzo przystojny toro. Panie Zdrojewski, byki tak nie wyprawiają sztuczek.
Po co ten pan? Mów mi, Zbyszku.
Zbyszku, dobrze, Zbyszku.
A jak ja mam mówić do ciebie?
Po prostu Milagros. Albo krótko, Mili.
Mili?
Zbyszku, a może pojechalibyśmy ze mną na wystawę?
Wystawę? Dokąd?
Moja siostra ma dzisiaj wystawę rzeźniarską.
<laughs> Mam nadzieję, że rzeźbiarską, chociaż rzeźniarska też byłaby interesująca.
Jasne, znowu pomyłka.
Ale jak to? Twoja siostra?
Taka kuzynkowa, Ewa Werner.
Ewa Werner jest twoją kuzynką?
To ty znasz Ewę?
No, znam.
Dios mio, jaki ten el mundo jest mała.
Mhm.
To co? Pójdziemy?